Witam wszystkich bardzo serdecznie, Samanta, Karty Klasyczne. Tak na początek przypominam, subskrybujcie, bo to, to jest dosyć ważne, prawda, żeby się tam kanał rozwijał. Łapki w górę dawajcie, dzwoneczki, by być na, z powiadomieniami na bieżąco. No i też mi bardzo miło jest, jak komentujecie. Super, dziękuję bardzo. Zapraszam na horoskop miesięczny na maj dwa tysiące dziewiętnastego roku. No i serdecznie oczywiście, zwłaszcza serdecznie witam wodniki, bo to będzie dla Was właśnie taki horoskop. Przypominam również, że to horoskop jest taki ogólny, więc tutaj proszę mieć też na uwadze, troszkę tak z przymrużeniem oka traktować, bo to jest dla dużej ilości osób, prawda? Więc nie każdemu może dany na przykład horoskop się sprawdzić. Jeżeli by się sprawdzał, no to super fajnie, prawda? Mam nadzieję, że te złe rzeczy się nie sprawdzą, tylko te dobre. Taki rozkład, pierwszy rozkład to będzie na uczucia, na miłość, drugi oczywiście na pracę i finanse, trzeci to będzie na zdrowie, na co ewentualnie by trzeba było uważać. No i tak na koniec taki, taką szybką wróżbę po prostu zrobię przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, czyli co odchodzi, co jest teraz i co będzie ewentualnie w tym maju. Jeżeli są ostrzeżenia, jak najbardziej warto troszkę być ostrożniejszym, bo to równie dobrze też można uniknąć wiele, wiele problemów, prawda? No. Dobrze, więc zaczynamy, tak jak powiedziałam, na maj dwa tysiące dziewiętnastego dla wodników i uczucia. Dobra, karty, pokażcie mi energię dla wodników na maj dwa tysiące dziewiętnastego w kwestii uczucia oraz miłości. Dobra. W kwestii uczucia oraz miłość. Zobaczymy, co tam będzie się u wodników działo. Dobra, więc y, pierwsza kwestia, miłość, uczucia. Y, tak, <clears throat> co macie w sercu? <clears throat> Co macie w sercu, co, co wam serce mówi? No troszkę tak jakby to serduszko jest tak jakby troszkę oziębłe. Może coś się wydarzyło, gdzie po prostu to wchodzi wszystko na maj. Może być tak, że macie jakąś zadrę, no i po prostu nie umiecie zaufać tak na sto procent, prawda? Jeżeli coś się faktycznie wydarzyło, tutaj będziemy dalej e, reasumować, jak to wszystko będzie wyglądało. Ale coś w sercu macie, taki lekki lód, więc no jakiś powód tego e, macie. Co dla Was? Potrzebujecie bardziej spokoju, wydaje mi się. Jakiejś stabilizacji, spokoju. Może być tak, że ta druga połówka, powiedzmy, jest gdzieś na rozjeździe. E, gdzieś wiecznie wyjeżdża na przykład, prawda? A wy nie chcecie żyć tak. Wy chcecie bardziej spokoju, takiej stabilizacji, mieć takie godziny pracy, ok, wtedy i wtedy reszta jest dla nas, nie? Tak, tak mi się po prostu wydaje, tak te karty po prostu pokazują, że tutaj Wam właśnie ten spokój, ten spokój najbardziej, tą stabilizację bardziej potrzebujecie tego. Co jest ważne dla Was? Yy, Ważna jest osoba. Yy, Macie jakąś osobę, jakąś ważną w swoim życiu. I niekoniecznie to jest partner, czy to niekoniecznie to jest mąż. Może to być yy, starszy mężczyzna, przykład tata, starszy brat. Bardziej chyba na nim możecie polegać w maju. Tak mi się wydaje, bo tutaj tego partnera czy tego męża w ogóle nie widać w tych kartach, więc ja bym powiedziała właśnie, albo jest gdzieś na rozjazdach, na wyjazdach, pracuje długo, przychodzi wieczór, nie ma go, że nie ma tego czasu, kiedy spędzać, prawda? Więc tutaj jest ogólnie mężczyzna właśnie, albo jakiś dobry przyjaciel, na którym możecie polegać, albo tak jak mówię, ktoś starszy z rodziny, który po prostu <clears throat> was wspiera bardziej niż chcielibyście na przykład od męża, partnera, czy tam tej drugiej połówki żony, czy męża, prawda, żony, czy partnerki. <clears throat> Co jest ważne? Powinniście się zastanowić nad właśnie nad takimi podróżami, nad jakimiś takimi e, spotkaniami towarzyskimi. Może Wam brakuje tego, czy będzie w maju brakować właśnie. Ponieważ jeżeli no, jesteście w domu, tej drugiej połówki nie ma, bo jest tak, mówię, na rozjazdach, na wyjazdach i tak dalej, i tak dalej. Więc Wam potrzeba jakiejś od, jakiegoś oddechu, jakiegoś wyrwania się z tego wszystkiego, prawda? Więc ja bym tu powiedziała, brakuje Wam właśnie jakiejś rozrywki, czyli to jest ważne. Co ważne jest dla Was? Właśnie oddechu. Tego Wam brakuje. Będziemy dalej. Co tam się będzie działo? O czym, o czym nie wiecie?
Dokładnie. Macie jakieś zmartwienia. Macie jakieś zmartwienia, może faktycznie w tym związku wam się nie układa i nie będzie układało, bynajmniej w maju, prawda? Bo, bo no tak to wszystko wygląda i tak to wszystko w całość po prostu się buduje. No i znowu macie jakieś zmartwienia. Zmartwienia dlaczego? Bo znowu może tego, tej drugiej połówki nie ma. Martwicie się, co się dzieje. Może gdzieś się oddaliliście od siebie, tak? No i tu jest właśnie, właśnie cały sęk we wszystkim. Czego się nie spodziewacie? Czego się nie spodziewacie? No właśnie, no mogą być jakieś, jakieś, mogą do was dotrzeć jakieś informacje, jakieś coś, że będziecie musieli na przykład zmierzyć się z tym. Może to być tak, że, że faktycznie jakieś problemy wyjdą, że jeszcze ta druga połówka jest na przykład faktycznie na tym wyjeździe, non-stop go nie ma, czy tam dużo pracuje, no to może martwicie się, z czego się nie spodziewacie, że może dowiecie się jakichś złych informacji. Tu nie ma zdrady, spokojnie, nie ma rozwodów, nie ma nic. Ale to jest to, jest to najważniejsze. No i co musi być? No macie coś skomplikowanego, albo jesteście w jakimś związku takim skomplikowanym i nie wiecie, jak to po prostu rozwiązać i to to wszystko przechodzi po prostu na maj, że tak dalej będzie. No i dla domu, co jest najważniejsze dla domu? No tutaj jest dziecko. Więc jeżeli e, macie dzieci, no to tutaj bardziej chyba bym powiedziała, że właśnie tą miłość, to, to, ten wolny czas, nie, nie wiedząc co robić, non stop jesteście sami. Tutaj tą miłość skierujecie właśnie na dziecko, na młodego człowieka. I to wam da spełnienie właśnie tych marzeń, tych planów waszych. No bo tutaj, tak jak mówię, męża, partnera, no i żony, partnerki po prostu nie ma. I dlatego tak reasumując to wszystko, powiem tak, maj będzie, no, no maj będzie jaki będzie, tak? Możecie liczyć na kogoś z rodziny, ale to nie będzie właśnie ta druga połówka. Potrzebujecie tej stabilizacji, której może po prostu nie macie. No i tak właśnie to będzie wyglądało, potrzebujecie oddechu i tak będzie maj mniej więcej wyglądał właśnie, że raczej będziecie sami, raczej będziecie sami, bo ta druga połówka gdzieś tam w maju wam ucieknie. W sensie może do pracy, Może gdzieś wyjechać za granicę, aczkolwiek tu podróże no, są niewielkie, ale to, to, to za granicę nie chodzi. Będziecie coś musieli po prostu wszystko jakoś tak sami, sami załatwiać, wszystko sami robić. To wam, to wam będzie bardzo dużo utrudniać, więc tą miłość przelejecie właśnie na tego młodego człowieka, na to dziecko, jeżeli macie. Jeżeli nie macie dzieci na przykład, no to może równie dobrze być to dziecko ze strony brata lub siostry. Młody jakiś człowiek, tak? Że czy tam powiedzmy ktoś wam pomaga ze sąsiedztwa i tutaj to więcej właśnie będziecie na to patrzeć, no bo mm, tak jak mówię, no jest ta oziębłość, jest ten lód, nie ma tutaj kart y, miłości, nie ma tutaj kart y, drugiej połówki, ani kobiet, ani mężczyzn. Także ten maj po prostu zleci wam jak zleci. Każdy pójdzie w swoją stronę, każdy będzie robił to, co y, będzie musiał. No ale na miłość, no niestety, to nie jest wasz miesiąc. Tak bym to powiedziała. Oczywiście przypominam, że nie z każdym może rezonować, ale u większość właśnie wodników tak to może wyglądać, prawda? Więc ten maj w miłości jakoś, jakoś nie poszalejecie, nie poszalejecie, prawda? No i teraz robimy taki rozkład na pracę i na finanse. Co tam się u Was zadzieje. Karty, pokażcie mi energię na pracę dla wodników na maj dwa tysiące dziewiętnasty. No miejmy nadzieję, że coś w pracy chociaż będzie lepiej, nie? No. Dobrze. Dobra. Więc tak. <coughs> Jak? Jakie macie nastawienie do pracy? No niezbyt. Szału nie ma, prawda? Jest to ogólnie karta takiego oszusta. Ale to niekoniecznie. To jest jakichś kłopotów, jakichś nieszczęścia. Czyli można to zrozumieć, po prostu idziecie do tej pracy nieszczęśliwi. Idziecie, bo musicie. Może to się po prostu właśnie z tych uczuć wywodzi, że macie problemy w domu, w uczuciach, z miłością, z tym, z tą drugą połówką. No i też to przenosi się wszystko właśnie do pracy, że nie jesteście w stanie myśleć o tej pracy tak, jak powinniście. No i tutaj wszystko się wywodzi, tak? Nastawienie pracodawcy do Was, no też ma jakieś tam ale chyba do Was. No bo tutaj są jakieś wiadomości, jakieś, e, jakieś rozmowy, więc może będzie chciał szef z Wami porozmawiać na jakiś temat, nie? Jakie macie, czy jakie nastawienie ma, e, pracownicy mają do Was?
No więc tutaj ogólnie ja bym powiedziała tak, troszkę się oddalili od Was. Może faktycznie macie te problemy, albo ich po prostu zasmucacie, obciążacie za dużo tymi problemami, bo gdzie byście może się nie spotkali, to tam mówisz, a to tam, albo to z moją żoną, czy z moim mężem i tak dalej, i tak dalej, nie? Także oni się od, troszkę oddalili od Was. Właśnie może dlatego też, że tak to wygląda. Tak jakby trzymają na dystans. O, tak bym powiedziała to. Więc, e, więc mniej więcej tak to wygląda. Czego Wam brakuje w pracy? No właśnie, czego Wam brakuje? To jest, to jest takie właśnie, macie jakieś plany, macie jakieś zamiary, ale nie możecie tego jakoś uzyskać. Dlaczego? No właśnie, dlaczego? Ponieważ no może jesteście tutaj, macie głowę przepełnioną właśnie tymi problemami i nie możecie się wbić po prostu tak, wzlecieć jak ptaszek do góry, tylko siedzicie w tym. No i czego Wam brakuje? To właśnie ja powiedziałabym spełnienie się tych Waszych planów. Może macie jakieś plany związane z awansem, z podwyżką, a tego nie ma, tego nie widać, nie? No ale jak coś może być takiego fajnego, jak, no jak tutaj macie głowę czymś innym zajętą i nie możecie na przykład tych obowiązków wykonywać tak, jak powinniście. Może, tak delikatnie powiem, może to wykonujecie po łebkach, no i szef to widzi, prawda? No ale na razie, póki co w maju, no, no jest jak jest, dobrze. Eee, czy macie szansę na rozwój w pracy? Myślę, że tak. Myślę, że macie jakiś rozwój, ale to wszystko idzie w takim powolnym tempem, ponieważ to jest karta spraw urzędowych, więc może powinniście coś jeszcze zrobić dodatkowego. Może dołożyć się do właśnie do tych wykonywanych zadań. Może być tak, że, że jeszcze coś macie zrobić, nie? Bo jeżeli czegoś nie zrobicie dobrze, no to ten szef patrzy na was, nie? I to jest właśnie, to jest... Będziemy to wszystko jeszcze tak sumować. Jaka sytuacja będzie w pracy, no chociaż przez ten maj, nie? No to bym powiedziała tak. Yy, macie, macie szansę na to, żeby się rozwinąć, macie szansę właśnie, tutaj jest, pokazuje się otwarcie jakiejś szansy. Macie te szanse, tylko musicie bardziej tak się przyłożyć do obowiązków. No i taka rada jest na maj, To jest dobra ogólnie karta, ponieważ to jest karta jakoś niespodzianek. I może być tak, macie problemy, macie jakieś kłopoty, przychodzicie też z nimi do pracy. Szef na was patrzy, będzie chciał coś z wami porozmawiać. Może być tak, że okej, przyłożycie się i może wam się jakaś ta szansa właśnie na ten awans, na tę podwyżkę e, upragnioną, wyczekaną. Będzie ta szansa, ale musicie bardziej tak się chyba bardziej przyłożyć, bo to jest tutaj karta, która mówi o właśnie załatwianiu czegoś. Więc musicie się ogarnąć, no bo tu jest równie dobrze. To jest właśnie jakieś otwarcie się szans. Może dostaniecie na przykład jakiś projekt, który musicie wykonać. I to będzie zależało od Was. Jak Wy go wykonacie i to, to, to właśnie, no bo tutaj w maju nie ma żadnych podwyżek, nie ma żadnych awansów, nie ma żadnych premii, nie ma pieniążków dodatkowych. Jest to, co musi być. Może też ze względu właśnie na to, więc musicie sobie uporządkować sprawy, żeby w tej pracy troszkę się wzbić. Macie szansę na, na lepszą przyszłość. Bo jeżeli ktoś szuka pracy, jak najbardziej może ją znaleźć, może ją znaleźć. Możecie mieć rozmowy jakieś kwalifikacyjne właśnie w stosunku do pracy. Może ten maj przynieść Wam te niespodzianki. Ale ja myślę, że to dopiero jak się lekko przyłożycie, troszkę, troszkę musicie bardziej tak zaufać, powiedzmy sobie. Ja wiem, że to się tak nie da. Fajnie się mówi, zostaw problemy w domu, przychodź do pracy, rób to, ale to się tak nie da, ja wiem o tym. Ale spróbujcie przynajmniej zminimalizować to. Jeżeli coś robicie, spróbujcie nad tym pomyśleć, a przy okazji, jeżeli będziecie myśleć o pracy, jak coś wykonać dobrze, może te po prostu te negatywne gdzieś tam myśli, te uczucia może gdzieś zejdą na boczny tor i będziecie mogli po prostu się zrealizować, bo jeżeli będziecie wykonywać dobrze pracę, to są niespodzianki. Są niespodzianki, jest szansa na właśnie na ten awans, na te dobre rzeczy. No ale musicie się troszkę przyłożyć. No i troszkę tak e, pomyśleć, czy w ogóle ta praca Wam e, satysfakcję sprawia, bo jeżeli nie, to czasami warto na przykład zmienić pracę. Aczkolwiek tutaj nie ma zmiany pracy, nie ma zwolnień, nie ma nic takich złych rzeczy, tylko no tak jak mówię, no to tutaj troszkę będzie Wam doskwierały jakieś problemy, które będą się Wam przenosić na tą pracę. Podwyżek nie ma, premii nie ma, awansów również nie ma. Ale coś Wam się otwiera. Będą może pod koniec miesiąca się ogarniecie. Może być tak, że zrozumiecie właśnie, że to nie ma sensu przenosić właśnie tych problemów wszem i wobec.
I może Wam po prostu to wyjdzie, bo tu jest szansa, tu jest szansa, pozałatwiacie wszystko, co macie pozałatwiać i wyjdzie Wam to na dobre, nie? Także zastanówcie się, yy, czy nie lepiej tak, czy nie lepiej tak jest po prostu, bo ja wiem, że to tak fajnie powiedzieć, ciężej zrobić, ja wiem, ja wiem, ale no czasami trzeba się wzmóc, czasami trzeba jakieś bariery po prostu przełamać, żeby, żeby coś fajnego i, i dobrego zdobyć, nie? No. Teraz będzie zdrowie. Karty, pokażcie mi energię zdrowia dla wodników na maj dwa tysiące dziewiętnasty. Dobra, no i zdrowie. Zobaczymy, co w tym zdrowiu tam u Was będzie. No. Zdrowie, więc tak, jeżeli tutaj mnie mężczyźni słuchają, no to tutaj powinny być tak, że powinny, powinni mężczyźni uważać właśnie na układ płciowy, zwłaszcza u mężczyzn. Ogólnie też kręgosłup, co jest najważniejsze. No i tutaj właśnie te narządy płciowe, tutaj zwłaszcza też. No i czy tutaj bardziej ogólnie tak się mówi, prawda? No. Troszkę będzie nerwowo, ale to nie jest jakaś taka tragedia. No i ci, co mają, e, cierpią na astmę, czy jakieś problemy alergiczne, to też powinni uważać, żeby e, nie było po prostu żadnych jakichś e, problemów, nie? No ale tutaj ogólnie ja bym powiedziała właśnie narządy płciowe, moczowe, także w maju uważajcie na to, co Wam tutaj właśnie karty pokazały. Dobrze, no i teraz taki, taki rozkład szybciutki, znaczy szybciutki, nie szybciutki, tak? Ale taki ogólny, podstawowy, przyszłość, teraźniejszość, przeszłość, czyli co Wam tam, co Wam przechodzi do niepamiętnych czasów, co jest, no i co będzie. Może będzie. Wszystkie karty lecą, ale to my tylko potrzebujemy trzech. Dobra. No i teraz taką energię na maj, ewentualnie ostrzeżenie. Dobra.
Więc tak, co odchodzi? Właśnie, jakieś sprawy odchodzą od Was, czyli jakieś sprawy może niezałatwione albo już załatwione, to są bardziej jakieś ewentualnie yy, mogą być sprawy na przykład urzędowe, może już pozałatwialiście wszystko, czy w związku z pracą na przykład, tak? Czy to na przykład yy, sprawy włącznie też z uczuciami, może już pozamykaliście już pewien etap. Co jest? Macie nadzieję. Macie nadzieję, coś Wam, e, chcecie, żeby Wam się te, te plany, te życzenia spełniły. Każdy by chciał, prawda? Ale to jest właśnie to, że tutaj to ten młody człowiek, co było właśnie w uczuciach, młody człowiek gdzieś będzie Was wspierał. Właśnie może w tych trudnych sytuacji, może jesteście na takim etapie e, rozstać się, nie rozstać, co będzie, co będzie lepsze, nie? Także tutaj możecie na pewno na młodych, na dzieci, na młodych po prostu ludzi liczyć. No i dalej to takie macie, spełnią się te życzenia, czy nie? Spełnią się te plany, czy nie, nie? No ale powiem Wam, że przyszłość znowu macie tą nadzieję, więc konkretnych decyzji pewnie nie podejmiecie w maju, no bo tu jest ta nadzieja. Czy to nadzieja, że będzie w związku lepiej i, i ta druga połówka na przykład się zmieni, bądź coś zrozumie, czy to w pracy zmieni się, ja się zmienię, będę lepiej tam coś robić, nie? No, także cały czas tą nadzieję w maju będziecie mieć, to jest też najważniejsze, prawda? Więc tak jak powiedziałam, musicie albo tą drogą pójdziecie, albo tą. Musicie sobie wybrać, co jest lepsze. No ja Wam nie powiem, wybierzcie to, czy wybierzcie dokładnie to, nie? Bo w każdej sytuacji inna jest sytuacja. No to tutaj też, to jest też ogólny horoskop dla wszystkich, więc nie u każdego tak może być. Ale równie dobrze, jeżeli ktoś ma problem na przykład, to tutaj zapraszam na takie czytanie, powiedzmy prywatne. Ktoś może zadać pytanie i ja wtedy odpowiem z imienia i z daty urodzenia na daną konkretną sytuację, na dane konkret, na dane konkretne pytanie, prawda? Więc tutaj też coś innego jest, więc no. Także nadzieję macie, to jest najważniejsze, żeby ta nadzieja Wam nie znikała, a co Wy zrobicie, no to już no zależy od Was, prawda? No ja nie mogę Wam powiedzieć, zróbcie to czy to, bo później będzie, a mogłem zrobić, czy mogłem zrobić inaczej, a tutaj posłuchałem kart, prawda? To tak też nie może być. E, dobra, no to co? No to trzymajcie się ciepło, pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia do następnego filmiku. Zapraszam również na inne filmiki. E, i, i co? I pa pa!